Na tegoroczną edycję targów Grupa Końskie przygotowała nowości, jeżeli chodzi o powierzchnię. Dział wdrożeń pracował specjalnie nad nowymi technologiami. Metalizujące powierzchnie, granilia plus klej, uwypuklenie, użylenia bądź wklęsłości. To są te propozycje, które w tym momencie Stargres i Grupa Końskie promuje na targach w Bolonii.
W tym roku marka Ceramica Bianca nadal rozwija formaty 30x90. Przygotowaliśmy dużo nowych wzorów, od klasycznych grafik po wyraziste kamienie, ale także modne w tym sezonie i w poprzednim monokolory. Format 30x90 jest bardzo praktycznym formatem, dlatego stawiamy też i na to. Kolorystyka dominująca w tym sezonie w naszych kolekcjach właściwie jest dosyć różnorodna, od głównie kamienie, marmury, ale też stonowane barwy, klasyka jak trawertyn, ale tutaj też są eksperymenty w kolorystyce, więc mamy jasne odcienie, ciemne, jakby wariacje na temat kamienia.